Maćku, widzimy się dzisiaj na You Can Dance, powracającym tak naprawdę programie do TVN-u po prawie 10 lat. I jak ty się czujesz w roli prowadzącym ten program?
No, czuję dosyć spore zmęczenie, bo jesteśmy w trzecim dniu castingowym, a te nagrywane castingi, które już wchodzą do odcinków, to jest zawsze w tego typu programach najcięższa część, tak? Bo tutaj jakby nie ma limitu czasu, gramy tak długo jak się da, jest bardzo dużo ludzi, każdego dnia mamy około 40, nawet nie mogę powiedzieć osób, tylko podmiotów, które występują, bo czasem to są duety, czasem to są wręcz całe zespoły. Wiadomo, że końcem końców szukamy solistów, ale tancerze mogą przychodzić w dowolnej konfiguracji. Więc no, czujemy spore zmęczenie. To nie jest pewnie tylko moja opinia, tylko całej ekipy i to zarówno od strony operatorów, patrząc na to wszystko, redakcji. Jurorzy też na pewno już swoje wysiedzieli na tych niespecjalnie wygodnych kanapach. Ale dobrze, że nie są wygodne, bo jak są niewygodne, to oni mają większą determinację, żeby szybciej ocenić. Chociaż z drugiej strony można mieć pecha i trafić już na ten etap zmęczenia jurorów, że ich tak gniecie w 4 litery kanapa, <laughs> że chcą jak najszybciej <laughs> zamknąć temat, czego nikomu oczywiście nie życzę, ale to są tylko i wyłącznie żarty. Natomiast fajnie to idzie, fajnie to idzie. Bardzo dużo ciekawych osób się pojawiło i tutaj mówię zarówno pod kątem tego, jaki prezentują poziom taneczny, ale też ciekawych ludzi. Często to są bardzo młodzi ludzie, ale dla mnie jest to niezwykle inspirujące spotkanie z osobami, które są tak bardzo zdeterminowane, które są gotowe na tak duże poświęcenia, które już poniosły tę cenę dążenia do tanecznej perfekcji. Zresztą to jest też tak, że taniec jest jak każda dyscyplina artystyczna, a jednocześnie łącząca w sobie też te fizyczne wartości i aspekty, no to jest pewna uniwersalna historia, która pozwala nam tak naprawdę opowiedzieć znacznie więcej niż tylko to, co widzimy na parkiecie. I myślę, że to jest wielką wartością tego programu. Ludzie, ludzie, jeszcze raz ludzie, ich historia.
A była właśnie jakaś historia, która zapadła w twoich głowie najdłużej?
Oj tak, ja też nie chcę zdradzać tych historii, dlatego że one wybrzmią, mam nadzieję, w programie. Każda osoba, która tutaj przychodzi, może nie każda, bo pewne historie potrafią się powtórzyć, czy mają jakiś wspólny mianownik, ale wiele tych historii jest zupełnie odrębnych, bardzo oryginalnych, bardzo indywidualnych. Większość tych historii jest bardzo ciekawa. Jest taka jedna świeża jeszcze w mojej pamięci historia dziewczyny, której taniec bardzo pomógł wyjść z poważnych problemów Takich własnych tak naprawdę problemów wynikających z dojrzewania, z tego, co się dzieje z ludzkim organizmem i z głową takiego młodego człowieka. I to jest piękne, bo właśnie taniec, tak silna wola, chęć dążenia do osiągnięcia jakiegoś celu spowodowała, że ta osoba wyszła na prostą. I to tak życzę każdemu, żeby tak wyszedł na prostą. A jednocześnie rozmawiałem z bardzo młodą osobą, która była niezwykle dojrzała, więc to też są dla mnie bardzo ciekawe doświadczenia i szczerze mówiąc bardzo cieszę się, że jestem tutaj, bo wydawało mi się, że ja już w telewizji wiele rzeczy widziałem i mało rzeczy może mnie zaskoczyć. No a przez ostatnie 2 dni, mam nadzieję, że dzisiaj tego trzeciego dnia będzie tak samo, no parę razy naprawdę byłem mocno zaskoczony i bardzo tak pozytywnie zmotywowany. Myślę, że tak należy to nazwać. Bardzo mnie inspirują ci ludzie, naprawdę. Wiele tych osób bardzo mnie inspiruje i to jest piękne.
To też jest miejsce do wymiany doświadczeń, bo to każdy jest z innego środowiska.
Może nie każdy, bo wiadomo, że tak jak powiedziałem wcześniej, niektóre historie lubią mieć wspólny mianownik, potrafią mieć wspólne jakieś tam cechy, ale mimo wszystko, oczywiście każdy człowiek to jest odrębna historia, każdy człowiek ma jakieś tam swoje własne przeżycia, doświadczenia, które w ten czy w inny sposób przetrawił, potrafił przekuć w swój sukces, miejmy nadzieję, tego każdemu życzę. To jest bardzo fajne, to jest w ogóle praca z ludźmi, praca z nowymi ludźmi, w nowym otoczeniu. To bardzo dużo daje, to jest bardzo wartościowe doświadczenie i mam nadzieję, że też tego oczekują nasi widzowie, właśnie tego, nie, przede wszystkim oczywiście wspaniałych artystów, którzy prezentują niezwykły taniec na scenie, ale też tych historii tych ludzi i też pewnego rodzaju inspiracji, która od nich płynie. Mam nadzieję, że będziemy się wszyscy bardzo dobrze na wiosnę bawić.
To program powracający, ale przed rozmową powiedziałeś, że to takie nowe dziecko też TVN-u, bo troszeczkę inaczej będą wyglądał ten program. Jak wy się zżyliście już całą ekipą, bo tak naprawdę same nowe twarze pojawiły się w tej najnowszej edycji.
No tak, <laughs> nawet ja jestem nową twarzą w gruncie rzeczy w tej stacji. Tak, no mamy zupełnie nowe jury. Mamy, z tego co wiem, dużą część ekipy realizującej program, która też no, wcześniej przy tym akurat projekcie nie pracowała, chociaż jest parę osób, które pracowały przy poprzednich i to ich doświadczenie jest niezwykle cenne, bo oni wiedzą, z czym się to je. Ja akurat też robiłem podobny program, ale podobny to w sumie nic nie oznacza. Powiedzmy, że gdzieś tam to doświadczenie telewizyjne bardzo mi pomaga, ale to też każdy taki format ma swoją charakterystykę, swoją specyfikę, więc ja też tutaj się każdego dnia bardzo dużo uczę. Też pracy z nowym zespołem. No i jurorzy, prawda? No jurorzy, którzy są Okej, no Mery ma doświadczenie, bo prowadziła program, no a poza tym jest zwierzakiem scenicznym. Michał, wiadomo, no, tancerz, tak, o światowej tak naprawdę renomie i człowiek, który też jakby z telewizją jest już dobrze zakolegowany, ale nie od tej strony, prawda? To też jest trochę co innego, bo jednak w telewizji jako juror jeszcze nie pokazał swoich możliwości. Mogę zapewnić wszystkich fanów i antyfanów Michała, daje chłopak radę. No ale mamy też osoby, które w tym telewizyjnym świecie, przynajmniej w programach takich rozrywkowych, no w ogóle chyba nie funkcjonowały, przynajmniej ja nic o tym nie wiem, czyli Ryfa i Bartek. No to jest też bardzo fajna sprawa, bo mamy osoby, które mają stosunek do telewizji i zupełnie inny i są takim powiewem świeżości w telewizji. Ryfa, która jest faktycznie, no przepraszam Ryfa, że to mówię, bo pewnie się czerwienisz, ale swego rodzaju ikoną i niemalże prekursorką tej kultury hip-hopowej w Polsce, zwłaszcza i to w kontekście tańca, no ale też przecież jako osoba, która tworzy muzykę. No, jej autorytet jest nieprawdopodobny, bo jak ja pytam tych ludzi, którzy tutaj przychodzą tańczyć właśnie te style uliczne, hip-hopowe, no to dla nich sam fakt, że Ryfa ich oceni, Ryfa im coś powie, nawet może ich tam zmieszać z błotem, ale byleby tylko dała parę uwag, które pomogą im się dalej rozwijać, to to jest dla nich największą wartością. To jest super sprawa. Z drugiej strony mamy Bartka, człowieka bardzo uniwersalnego artystycznie, scenicznie, który wywodzi się z tańca, ale jest aktorem, który łączy tą kulturę pracy ciałem z wartościami takimi aktorskimi. Bardzo ciekawy punkt widzenia, bardzo taki metafizyczny punkt widzenia na pewne sprawy związane z tańcem. Oni jako czwórka tworzą niesamowite kombo. Powiem tak, ja nie do końca na początku wierzyłem w to, że to zagra. I oczywiście, że taki team musi się zgrać, a właściwie odwrotnie, bo wartością największą tej czwórki jurorów jest nie to, że oni są zgrani, że to są ziomki, tam się znają z bankietów, zbijają piątki, tylko właśnie to, że każdy z nich jest z innego, każdy z nich jest z innego świata i te ich klesze, te ich bitwy o to, żeby obronić jakiegoś uczestnika, albo wprost przeciwnie, no nie dać mu szansy, bo zdaniem części, no nie, nie, ten gość, ta dziewczyna, nie. To jest aż czysta frajda przyglądać się temu, jak oni się ze sobą gdzieś tam spinają, spierają i walczą o swoje racje.